Więc, moi drodzy, słuchajcie, witam Was dzisiaj w bardzo dziwnych okolicznościach, w bardzo takich specyficznych, ale tak się będziemy widzieć przez w sumie całe 3 miesiące, bo, moi drodzy, zaczynamy tym filmem o surferach, o książkach o surferach. Zaczynamy w sumie zaczynamy vlogi takie z nadmorza. Akurat ten film nie będzie vlogowy, ten film będzie taki, że po prostu żebyście weszli w ten morski klimat, żebyście poczuli to, co ja. No a kolejne już, mam nadzieję, porobimy vlogowe i zrobimy sobie taki w sumie takie lato, być może z wydawnictwem kobiecym, bo nie wiem, czy wiecie, ale oni przez czerwiec, lipiec i sierpień wydają takie książki, że to się w głowie nie mieści, a ja, jako że znalazłam sobie robotę w bazie kajtowej we Władysławowie, na Małym Morzu, więc jeżeli jesteście gdzieś tutaj na Półwyspie Helskim, to oczywiście zapraszam, odwiedźcie mnie. I słuchajcie, że dzisiaj będziemy mówić sobie o dwóch książkach surferskich i surferskich, dlatego że być może wiecie, ale uwielbiam być surferem, znaczy staram się być surferem, wiecie, surferskie włosy i tak dalej. I w tym takim naszym świecie booktubowym, tym naszym, gdzie są ludzie z YouTube'a, którzy gadają o książkach, to właśnie mówią na mnie YouTube'owy surfer, więc jakby wiecie, surfer, więc gadamy dzisiaj o surferach. I słuchajcie, jesteśmy sobie właśnie na kempingu Małe Morze, z tyłu za mną widzicie zatokę i będziecie widzieć różne fajne rzeczy właśnie w takich wstawkach, które będą pomiędzy moim gadaniem o książce. Więc słuchajcie, lecimy z tematem. Jeżeli jesteście ciekawi, co myślę na temat książek Lisy Glass, czyli o Błękicie i Powiewie, to zapraszam. I słuchajcie, mówiąc o Błękicie i Powiewie, to oczywiście zacznijmy od tego, że to są powieści właśnie o surferach i mamy tutaj, jak widzicie, piękne okładki. Ja nie mogę po prostu z tych okładek, one są tak ładne. Ja nie mogę, <laughs> są w takim surferskim, zarąbistym klimacie, jak widzicie, takim letnim, takim, no po prostu takim, żeby usiąść na plaży i poczytać i właśnie to jest celem tych dwóch mega świetnych książek. No ale zacznijmy sobie gadać o tym, o co w tych książkach tak naprawdę chodzi. Więc mamy do czynienia tutaj z główną bohaterką Iris, która jest dziewczyną, która mieszka w mieście, gdzie surfują. I ona w sumie uwielbia łapać fale, uwielbia surfować, uwielbia siedzieć nad wodą i po prostu czuć wiatr we włosach, podobnie jak ja. I podobnie jak większość kajterów u nas właśnie w Polsce, bo nie wiem, czy wiecie, ale tak abstrahując już, Iris jest surferką. U nas, no niestety, za bardzo nie posurfujemy, jednak zdarzają się dobre mega fale na Morzu Bałtyckim, więc jeżeli będziecie gdzieś tutaj na Półwyspie, to też zahaczcie o niektóre bazy, bo mają w ofercie to, żeby popływać na surfingu. Ja akurat pływam na kitesurfingu, nie wiem, czy wiecie, pływam też na windsurfingu i ogólnie będziecie mieli różne takie wstawki moich ziomeczków, którzy pływają właśnie tutaj, właśnie w tym miejscu, więc mam nadzieję, że będzie Wam się oczywiście podobać. Mam nadzieję, że też w sumie sięgając po te książki może się troszkę zajaracie, żeby coś spróbować z surfingiem, czy windsurfingiem właśnie w Polsce. No ale wracajmy sobie do tematu, czyli o czym mówimy w tych książkach. Mamy Iris, jest surferką i w pewnym momencie poznaje Zika. Przypadkowo, totalnie poznaje ziomeczka Zika, ogólnie przypadają sobie do gustu, robią różne rzeczy, idą sobie gdzieś tam, idą sobie gdzieś tam na kawę, no ale wszyscy poznają Zika i ogólnie gdzie ona wchodzi, to wszyscy mówią, o Boże, to jest Zik i tak dalej. I ona nie wie za bardzo, o co chodzi. Okazuje się, że Zik jest profesjonalnym surferem z Hawajów i ona się zaczyna z nim spotykać i też zaczyna wchodzić tutaj kontrakt z Billabongiem, że ona ma być nową twarzą Billabonga, ale damską, bo potrafi mega dobrze pływać i czuje fale i Zik mówi, że jest zajebista. Więc ogólnie tak zaczyna się nasza przygoda z tą książką, tak zaczyna się nasza przygoda z surfingiem w książkach Lisy Glass. No ale przejdźmy sobie do tego, co tak naprawdę myślę o tych dwóch książkach, ponieważ mam trochę do zarzucenia, ale też mam dużo do pochwalenia. Więc, moi drodzy, lecimy z tematem. Teraz mi słońce zniknie i będzie już masakra i gnój i w ogóle nie będzie już fajnie. Więc słuchajcie, zacznijmy sobie od Błękitu i zacznijmy sobie od tego, co myślę na temat tej właśnie pierwszej części, ponieważ uważam, że jest lepsza, chociaż okładka drugiej części jest też, jest po prostu, o Boże, jest przepiękna, ale zacznijmy sobie właśnie od Błękitu. Więc słuchajcie, jest dla mnie lepsza dlatego, że tutaj głównie autorka bazuje właśnie na tym surfingu, na tej po prostu na fali, na tym, żeby pokazać, o co chodzi w surfingu, jak się pływa, dlaczego, po co i co czują ludzie płynąc na fali. Tutaj jest właśnie też ten romans, dopiero wchodzi ten romans z Zikiem, ta nasza główna bohaterka dopiero się rozwija, ona wchodzi dopiero w ten świat tak naprawdę profesjonalnego surfingu, tutaj bardziej jest ten surfing opisany, bardziej są te uczucia i dzięki temu ten klimat całej tej powieści, te plaże, te fale, wszystko do mnie trafia. Dzięki temu właśnie, dzięki temu ten klimat tego surfingu, tego co ja czuję pływając na kajcie, jest tutaj utrzymany i to jest naprawdę mega niesamowicie dobre. I tego nie ma w drugiej części. Niestety nie ma tego w drugiej części, dlatego że druga część opiera się na tym, że Iris jeździ na zawody dla profesjonalistów. I tutaj głównie się to wszystko opiera na tym, żeby rozwinąć jej wewnętrzną osobę i żeby ona się rozwinęła, a nie o tym, żeby opowiadać o surfingu, co mnie trochę tak przybija, bo jeżeli to są książki surfingowe, to powinniśmy się tutaj skupić na surfingu, a niestety no nie skupiamy się, więc to jest akurat bardzo słabe. No ale przejdźmy sobie do bohaterów, więc tak, w pierwszej części poznajemy dopiero Zika i on jest taki mega w ogóle, wiecie, surfer i tak dalej, i tak dalej. Wskakuje na falę, płynie, jest mega wyluzowany, mega zajebisty i w ogóle mega się o nim czyta. Dalej mamy oczywiście Iris, która w pierwszej części jest, tak naprawdę ma niektóre takie zagrania dość dziwne, ale jednak też mega dobre. Fajnie skonstruowana, bystra, ale najbardziej chyba podobała mi się jej przyjaciółka Kelly i bracia Zika. W ogóle ogólnie, jeżeli chodzi o postaci poboczne, to właśnie w Błękicie one są o wiele lepiej rozwinięte i właśnie ktoś tutaj idzie i nie wiem, co mam zrobić, czy mogę nagrywać dalej, czy nie. O. I jeżeli chodzi o postaci poboczne, to tutaj są o wiele lepiej rozwinięte. W Błękicie są tak naprawdę bardziej mi przypadły do gustu niż Iris czy Zik. Tutaj Zik i Iris, oni są surferami i może dlatego mi się tak podobali, ale jednak jeżeli wejść głębiej w ich charaktery, to nie są aż tak przyciągające jak postaci poboczne, które Dla mnie były bardziej barwniejsze i takie po prostu lepiej skonstruowane. No ale jeżeli chodzi o Powiew, czyli o drugą część, mamy tutaj problem taki, że tutaj Iris nagle wchodząc w ten profesjonalny świat... Dzień dobry! <laughs> Tutaj mamy problem taki, że Iris wchodząc w ten profesjonalny świat surfingu, ona totalnie staje się inną osobą. W pierwszej części była mega wyluzowana, była taka, że po prostu, wiecie, chodziło o to tylko, żeby pływała, chodziło o to, żeby ona surfowała i chodziło o to, że ona chciała czuć falę i mogła właśnie żyć z czegoś, co kochała najbardziej, czyli właśnie z surfingu i nagle zobaczyła tą opcję, więc pobiegła do niej i dzięki Zeke'owi ją tak naprawdę mogła zdobyć, a jeżeli chodzi o Powiew, to ona tutaj już jest niby tym profesjonalnym surferem, ale równocześnie też ona nagle zaczyna być mega zazdrosna o Zika, nagle zaczyna w ogóle robić raban o jakieś takie małe, małe rzeczy, że na przykład dziewczyny podchodzą do Zika, no ale on jest profesjonalnym surferem, więc no jakby on musi coś takiego robić. Później się dzieją różne rzeczy z Zikiem, którego charakter też się totalnie zmienia. Ogólnie w drugiej części chodzi o ich związek i o to, żeby rozwinąć Iris, a nie o to, żeby surfować. I troszkę mnie to właśnie podburzyło, bo jeżeli czytamy powieści o surferach i o surfingu, to tak powinniśmy mówić o surfingu, a nie o tym, co tam u Iris i co tam u Zika. Chociaż oni też są połączeni z surfingiem. No ale troszkę może to bardzo, troszkę bardzo może to irytować, że właśnie, że tutaj mamy ten związek i no i mnie troszkę to zirytowało. Jeżeli o to chodzi, to troszkę mnie właśnie w Powiewie to zirytowało, ale też nie mogę powiedzieć, że nie ma tego klimatu surferów, no bo jakby wciąż to taki chill, który mają, wciąż to takie te ich problemy wewnętrzne w tych profesjonalnych markach, wciąż to jest wszystko utrzymane w Powiewie i to jest też świetne, ale równocześnie też bardziej do serca wszedł mi Błękit, dlatego że po prostu no tutaj mówimy totalnie w 100% o surfingu, o tym, jakie triki wykonać, kiedy, gdzie, dlaczego, jak poczuć wodę, jak poczuć ten luz, jak się wciskać w pianki i inne takie rzeczy, więc Błękit bardziej do mnie przemówił, Powiew troszkę mniej, ale Powiew ma taką piękną okładkę, że ja się nie mogę na nią napatrzeć, po prostu jest tak cudowna, piękna, po prostu mega. No i też fajne jest to, że te książki w sumie bardzo przekonują do tego, żeby spróbować po prostu wejść na falę, żeby spróbować po prostu wejść do wody i cokolwiek zrobić. No, a jeżeli jesteście w ogóle zainteresowani czymś takim, żeby spróbować pływać, żeby spróbować cokolwiek zrobić z wodą i żeby poczuć ten flow i ten luz i te hawajskie klimaty, no to moi drodzy, zapraszam Was na Półwysep, bo tutaj macie naprawdę mnóstwo rzeczy, które możecie robić. Możecie pływać na windzie, możecie pływać na kajcie, możecie też naprawdę spróbować surfingu, troszkę na mniejszych falach niż Zik i Iris, ponieważ nie mówimy tutaj o Hawajach, tylko o Morzu Bałtyckim, ale też mam nadzieję, że będzie Wam się podobać, więc oczywiście próbujcie.
No a jeżeli chodzi o te dwie książki, no to ja je oceniam pozytywnie, dlatego że uwielbiam ten klimat. Uwielbiam klimat surferów, uwielbiam to wyluzowanie, uwielbiam ten luz, który tutaj jest i nie mogę nie powiedzieć, że mi się nie podobały, chociaż dostrzegam też bardzo dużo rzeczy, które na przykład można by było zmienić, które można by przedstawić inaczej, ale równocześnie też serio na letnie wieczory, na takie właśnie na plaży, żeby usiąść, żeby poczytać, żeby posiedzieć, żeby się wyluzować, to te dwie książki są na pewno najlepszym wyborem, bo wchodzicie w ten świat, czujecie po prostu ten błękit, czujecie ten powiew we włosach, no i wchodzicie we świat surferów, więc moi drodzy, ja polecam, mi się podobało, czekam na trzecią część, bo jeszcze będzie trzecia część, to będzie trylogia i okładka trzeciej części też jest przepiękna. No i słuchajcie, ogólnie aktualnie nie wieje, więc no niestety na kajta nie wejdę. No ale jutro ma wiać, więc jutro wchodzę na kajta, a wy, moi drodzy, czytajcie, jarajcie się i jeżeli kiedykolwiek pływaliście na kajcie, czy na windzie, czy na czymkolwiek, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu. No i też, moi drodzy, dajcie łapkę w górę, klikajcie subskrybuj i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnym filmie, ponieważ jak już wspominałam, zaczynamy vlogi z nadmorza, Zuza nad morzem. Będą vlogi, będzie super, mówię wam, będzie super. Moja praca polega na tym, że leżę i się opalam, więc mam nadzieję, że się w końcu zjaram na murzyna albo na machoń, no jak to się mówi u nas. Więc, moi drodzy, chyba nie zaczęłam od hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa, więc hej, cześć, z tej strony Zuza z kanału Kulturalna Szafa. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i słuchajcie, czytajcie o surferach, jarajcie się i wskakujcie na dechy. I mam nadzieję do zobaczenia gdzieś tam na półwyspie, jeżeli jesteście, to oczywiście dajcie mi znać i na razie!